Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Po co Jezus rozmnaża chleb? Czy to kwestia oszczędności? Jezus rozmnoży, wszyscy zaoszczędzą, a przy tym nie muszą się fatygować do okolicznych wsi. Nie jest to również sposób na tanią sensację i szukanie rozgłosu. Jezus to nie starożytny celebryta. Ewangelista podpowiada nam, jak interpretować to wydarzenie, wspominając niby to mimochodem o rozsadzeniu tłumu gromada przy gromadzie na zielonej trawie. W odniesieniu do pozostałych Ewangelii wiemy, że wydarzenie to miało miejsce wraz ze zbliżającym się świętem Paschy. Po co Jezus rozmnaża chleb? By objawić, że w nim Bóg przychodzi ostatecznie wyzwolić swój lud.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.